Witam bardzo serdecznie. Jestem teologiem i filozofem, który także stara się praktycznie pomagać ludziom. Swoją działalność nazwałem teoterapią, czym daję do zrozumienia, sugeruję, iż interesuje mnie w człowieku tajemnica boskości, czyli po prostu duchowy aspekt jego życia. Tylko przez holistyczne, całościowe połączenie świadomego z podświadomym i nadświadomym można skutecznie pomagać ludziom. W ramach moich praktyk, poszukiwań realizuję kilka projektów. Jednym z nich jest Szkoła Emocji. Postanowiłem ją opisać i uprzystępnić Państwu. Tytuł książki wydanej przez wydawnictwo Virgo, Myśl, odczuwaj, działaj, sugeruje, w jaki sposób pracuję z emocjami. Nie rozpoczynam tej pracy od tego członu środkowego, od rozpoznawania emocjonalnego zapisu przeszłości, ale od zmiany mentalu. Nie zawsze można dociec do przyczyn i odkryć prawdziwą genezę takiego, a nie innego emocjonalnego zapisu, który uwiecznił się w organizmie, w cielesności naszej. Zawsze natomiast można zmienić swoje przekonania na temat tego, co w życiu nas spotyka i dzięki temu rozpocząć nową jakość życia. Zapewne nieraz czuliście się zrezygnowani? Posłuchajcie słowa. W nim słychać łacińskie signum, czyli pieczęć. Gdzieś w szufladzie, na dnie, pod kurzem leży jakiś projekt sprzed lat, który napisaliście do samych siebie. Dziś czujecie się zrezygnowani, ponieważ zapomnieliście, że ten projekt był tylko na jakiś czas. Czas wyciągnąć ten list, złamać pieczęć i upewnić się, że jest już nieaktualny. Czas napisać nowy projekt, list do samego siebie, z nowym pomysłem na kolejne lata. I co zrobić? Zapieczętować nową pieczęcią, resignum. Położyć w to samo miejsce i pozwolić, aby ten pomysł pracował. Proste? Ja myślę, że bardzo proste. Rezygnacja to nie jest zła emocja. To jest bardzo dobra emocja, która zaprasza nas, uprzystępniając nam naszą pamięć, do czego? Do tego, żeby dokonać zmiany, ponieważ ten pomysł sprzed lat jest naprawdę już nieaktualny. Warto rozpocząć nową inwestycję, rozpocząć nową być może przygodę życia. W ten sposób można zmienić nasze przekonania na temat każdej emocji. Jeśli chcecie się Państwo przekonać o tym, że nie ma złych emocji, ale są tylko złe na ich temat przekonania, zachęcam do lektury książki Myśl, odczuwaj, działaj, wydanej przez wydawnictwo Virgo. Dziękuję za uwagę i życzę miłej lektury, a także dobrego, szczęśliwego życia.